Jak turniej dzisiaj poszedł?
A bardzo dobrze, bardzo dobrze. Po 2 latach przerwy bardzo dobrze, tylko wszystkie kości pękają i tak dalej, ale no, na poziomie było dobrze.
No wygrana drużyna mówiła, że tutaj bardzo wysoki poziom stworzyły drużyny.
Tak, stworzyliśmy 12 drużyn, stworzyliśmy im naprawdę bardzo duży opór.
12 drużyn.
Starali się, no, minimalnie przegraliśmy w dwóch, trzech meczach po jednej bramce, ale no jednak byli lepsi, byli młodością przeważyli nas.
Dzięki za wielkie serce.
Nie ma problemu, pomagamy, jak potrzebujemy.
Jak turniej dzisiaj?
Turniej <laughs> poszedł wbrew oczekiwaniom całkiem nieźle, bo wyszliśmy z grupy.
No tutaj z wygranej drużyny, członek wygranej drużyny mówił, że zaskakująco wysoki poziom był.
<laughs> Powiem tak, Dąbki zrobiły sobie ekipę. To nie jedną, bo trzy. No i te trzy drużyny praktycznie grały ten trzon tego turnieju, to były właśnie te trzy drużyny, nie?
Okej. Dzięki za wielkie serce.
Dziękuję.
Jak mecz dzisiaj?
Bardzo dobrze.
To znaczy? Było ciężko?
Było ciężko, ale daliśmy radę.
Słyszałem, że drużyny dosyć duży poziom stworzyły. 12 drużyn było.
Tak, poziom był bardzo fajny, wyrównany. Także fajna, fajna sprawa.
Okej, dzięki za wielkie serce i za pomoc.
Dzięki. Cześć.
Jak turniej dzisiaj? Tylko głośno mówimy.
No bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jak poziom drużyn?
No nie mam takiego rozeznania, ale myślę, że taki dosyć wysoki.
Pozycja na boisku jaka była zawodników?
No bramkarz i bramkarz, i później w polu jakaś tam kontuzja mała.
Czyli gruby bramkarz po prostu, który broni światło bramki.
Gruby bramkarz. Ja się tylko na bramkarza nadaję, więc nic innego nie.
A jak ogólnie poziom pozostałych drużyn?
No taki dosyć wysoki chyba.
Ile nastrzelali bramkarzowi?
Dwie.
Dwie bramki tylko strzelili?
Na trzy mecze.
A takich obronionych, takich ładnych parad to ile było?
No z jednego meczu było tam kilka.
Tak? Takie, co się nadają do telewizji normalnie.
No. Tak.
No to piona za wielkie serce i za pomoc.
Myślę, że głogowska drużyna będzie się tam brać za coś, nie? <laughs>
Jacek, co ty grałeś w tym turnieju w piłkę, czy nie? No ale taki spocony jesteś, myślałem, że grałeś.
Nie, nie udało mi się załapać. A, sprawy organizacyjne.
Ja ci powiem, że ty dobry na bramce byś był, bo jakbyś stanął, to byś zasłonił bramkę po prostu.
Ogólnie to ja stoję na bramce, jak gramy w straży.
No właśnie, no to nam nikt nie strzeli, bo przecież jak ma strzelić, nie? Musiałby cię przebić,
No tak, no to razem ze mną.
No, albo stąd musiała piłka wpaść. No. Słyszałem, że scenę rozkładałeś dzisiaj.
Ja rozkładałem wczoraj, dzisiaj mam dość.
No to żółwik za pomoc. A ty co tu szukasz na tej sali? Co? No powiedz parę słów do kamery, co?
Zabawek.
Co?
Zabawek.
Nie słyszymy.
Zabawek.
Zabawek szukasz? A co ci się tu najbardziej podoba?
Auto.
Auto? O, super to auto jest, no rewelacja. No. A Mikołaja widziałeś? A dostałeś coś od tego Mikołaja?
Tak, cukierka.
Cukierka? Ekstra klasa. To żółwik. Żółwik. No. No jak, brałeś udział w turnieju, Jarek?
Tak, brałem. Biernie, ale brałem.
Czyli wspierałeś duchem, tak?
Wspierałem duchem, ciałem nie dałem rady. <laughs> Dzisiaj tylko duchem.
No elegancko. No. Jak tam masz zamiar wziąć udział w licytacjach planowanych?
Nie, ale dałem przedmiot na licytację. Koszulkę Falubazu z podpisami Protasiewicza, Jonssona i Dudka.
No to taki łakomy kąsek trochę dla fanów Falubazu.
Dla fanów jak najbardziej. Myślę, że może pójść wysoko. Zobaczymy.
Jak dzisiejszy turniej?
Turniej, super zabawa. Nie tylko to, że wygrana, ale chłopaki wstawili nam czoło, my fajną drużynę zrobiliśmy i zadowoleni chyba każdy jest, że mógł sobie pograć tutaj i dla Weroniki, dla jej zdrowia i mam nadzieję, że też się jakoś pomogliśmy, żeby to wszystko...
Ile było drużyn?
12.
12 drużyn.
Tak. 3 grupy po 4 drużyny i później półfinały i finały.
Z kim najcięższy mecz był?
No w finale jednak tam z drużyną Radzia tego i tam chłopaki od nas z drużyny też porobili silną drużynę i stawili czoło, no ale rutyna, nie? Doświadczenie mi się wydaje.
Czyli jaki był ostateczny wynik?
5-1 dla nas.
5-1. Pięknie, gratulujemy w takim razie i dziękujemy za wielkie serce.
Dziękujemy i pomagamy.
No.
Weronika, trzymaj się.
Okej.
Dziękuję.
Witamy Wiesława Klechę, ojca chrzestnego drużyny Dąb Przybyszów.
Oj tak.
Pytanie jest o dzisiejszy turniej. Tak głośno i wyraźnie powiedzieć, jak rozgrywki dzisiejsze. Słyszałem, że chłopaki grali i mówili, że pozostałe drużyny stworzyły dosyć mocny opór.
To znaczy, że ja nie byłem dzisiaj tak organizatorem, nie? Organizatorem tego turnieju był pan Marek Szafer, trener naszego zespołu. Nie byłem od początku, także nie wiem, jak to na początku wyglądało. Ja byłem gdzieś od godziny 12, to wyglądało bardzo fajnie, no, poziom bardzo wysoki. Wygrali faworyci w zasadzie, można powiedzieć. Ten zespół, który był typowany do zwycięstwa, ten wygrał.
No wszyscy się tego spodziewali, że tak będzie, ale słyszałem, że przeciwnicy nie oddali skóry tanio.
Nie, nie, bardzo, bardzo wyrównany, szczególnie półfinał był i wcześniejszy mecz, tylko 1-0, widziałem, że wygrali, także no, walka była do końca.
Super. Dziękujemy za wsparcie, żółwik. No.
Tomasz!
Już nie przerywamy, rób dalej, tylko żółwika jeszcze przybij.
Ale bo trzeba nosić scenę. A może po prostu odłożymy ten mikrofonik i weźmiemy się za scenę i wykorzystamy nasze silne ramiona i przeniesiemy. Co trzeba przenieść?
Przemyślimy tę propozycję.